Teraz ciekawe doświadczenie, będą do nas napierdzielać jak szaleni. No to się zapowiada na bardzo prawdopodobną opcję, że będą do nas walić jak głupi. Jako opętani bym powiedział. Kuźwa, w lewo, w lewo, w lewo, panie, w lewo. O właśnie, a propos napierdzielania jak szaleni. Jak opętani. Właśnie się zaczęło. Kuźwa, to są dwie wieżyczki? Cholera. I got bad feelings about this. Fuck, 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 fuck. O kuźwa, trafili nas. <laughs> Houston, trafili nas! Uwalili nam spoiler, ale jeszcze żyjemy. Teraz zaczyna walić do nas druga jeszcze wieżyczka. Za jedwabicho. Za jedwabicho! Fuck! Shit! <laughs> Cholera! Mamo! Gdzie ja poleciałem? Mamo, pomocy! A! Boże! O kuźwa. Chyba silniki nam walnęli. Kuźwa, fuck. Tak. Ja pamiętam, że w Gothicu był, czy mi się wydaje, skrót do szybkiego zapisu. To chyba w dwójce szybki zapis dopiero wprowadzili, więc my tu będziemy tylko tak sobie zapisywać. O, mamy naszego prawdziwego przeciw... Chociaż zaraz. Gdzieś był miecz, pamiętam. Zaraz, zaraz. Czy miecz był tam? Czy miecz był tam? Dobra, idziemy z kilofem na tego brzydala. Na tego chomiczka. No, atakuj, Bezi, atakuj! Pięknie! Żadnego trafienia na nas. Cud, miód i malina, a także orzeszki. Dobra, poruszanie się w każdej normalnej grze tego typu. Auć, coś mnie dziabnęło. Musimy uciec od zarażonych. Jedno nawet ugryzienie może nas zabić, z tego co czytałem. Tylko, może strasznie dziwnie się steruje! Boże, nie. Idź, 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 idź. Idź, uciekaj! Uciekaj, Boże. Jak mam biegać? Wciskając L. O, dobra. Ladder. X. A! Idź w cholerę, pan. Chodźże. Aha, dobra. Chyba tutaj nie mam ogólnie wejść. Okej. Okej, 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 okej. Dobra. <laughs> O Boże. 10 na 10 gra. <laughs> 10 na 10. O Boże, dobra. Dobra, podlećmy trochę bliżej. Kurde, ale ta wieżyczka jest świetna. Co ma daleki dystans.
Jebudu. Cześć wam czołem, moi drodzy państwo, ja jestem Moskit, a to jest Cebulowa Odyseja i bardzo efektowny start, buraczka 1, więc 3, 2, 1, zapłon! Uuu! Przyspieszenie ogólnie będzie grube, tak od razu ostrzegam, że to będzie dość gruby start. Hello? Hello? Friendly? Friendly no weapons!
Powiedz do niego, że jesteś strażnikiem Czarnorusi.
Kuźwa, biegnie do mnie z siekierą. Biegnie do mnie z siekierą.
Powiedz Czarnorusi, stać.
Hello, friendly no weapons! Kurwa.
Wolałbym uciekać.
Trzeba od razu uciekać.
Schowaj się w stodole.
Trochę mnie ciachnął.
Albo w budzie dla psa.